Zadanie dziewiąte. Temperatura w kolejnych dniach kształtowała się następująco. Mamy tutaj przedstawiony tydzień od poniedziałku do piątku, poszczególne temperatury w tych dniach oraz pytanie, jaka była średnia temperatura podczas tych pięciu dni? Aby rozwiązać to zadanie, należy policzyć średnią. Jak liczymy średnią? Dodajemy wszystkie wartości tutaj tych temperatur oraz dzielimy przez ich ilość, czyli przez te pięć dni. Zabieramy się do pracy. Minus osiem stopni Celsjusza plus sześć stopni Celsjusza plus minus dwanaście stopni Celsjusza plus dwa plus minus jeden. To wszystko dzielimy przez pięć. To się równa. Tutaj wychodzi nam minus trzynaście podzielić na pięć, co daje w ostatecznym rozrachunku minus dwa przecinek sześć stopnia Celsjusza. Jaka była średnia temperatura podczas tych pięciu dni? Podczas tych pięciu dni średnia temperatura wynosiła minus dwa przecinek sześć stopnia Celsjusza.